TV Niebiescy, telewizja kibiców Ruchu Chorzów. Chorzów.
Przedstawiam oficjalnie nowego, starego piłkarza niebieskich, Piotra Ćwielonga, który przez 2 lata będzie reprezentował barwy naszego klubu. Chcieliśmy zaprosić na dzisiejsze spotkanie też Adlerka, ale jest taki gorący okres przygotowań do sezonu, podpisywania nowych umów i chłopak nie mógł, więc Piotrek tylko będzie reprezentował nas na dzisiejszej konferencji.
Tak.
<laughs> Na pewno macie mnóstwo pytań, więc nie przedłużając, zapraszam.
To Piotrek, powiedz, jak się zaczęło ten pomysł powrotu do ruchu? Kiedy i jak to wyszło?
To znaczy już wcześniej, bodajże w grudniu, namawiał mnie do tego Mariusz Klimek, ale chciałem jeszcze pół roku jakby być w Bochum, bo także syn chodzi do szkoły i chciałem, żeby skończył tą trzecią klasę. No i muszę powiedzieć, że największy wpływ miały trzy osoby na to, że dzisiaj jestem tutaj. To jest właśnie Mariusz Klimek i pan Alek Kurczyk. No i osoba trenera Fornalika. Wiem o tym, że będąc tutaj dobrze się przygotuję i mam nadzieję, że wracając do domu nie będę, tak jak mówiłem wczoraj, kulą u nogi, a będę po prostu chciał pomóc drużynie i klubowi.
A w rachubę wchodził tylko ruch? Czy były jeszcze jakieś telefony?
No były telefony, były zapytania, ale no teraz nie będziemy o tym mówić, bo po prostu jestem tutaj. Fajnie, że tak się to złożyło. Mam nadzieję, że organizacyjnie też sobie to ogarnę w tym tygodniu i będę mógł się po prostu skupić tylko na treningu. Bardzo cieszy, że kibice na forach mnie tak miło przywitali. Mam nadzieję, że przywitają mnie też tak na pierwszym meczu. Co mogę więcej powiedzieć? No jestem stąd, z Chorzowa, także nie wiem, kibicowałem temu klubowi i jakby zawsze się utożsamiałem z tym klubem.
I też traktujesz to, że wracasz do domu.
Także wracam do domu i mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze. Ten tydzień ostatni trenowałem indywidualnie, także no, brakuje mi tylko jakby kontaktu z drużyną i po prostu treningu na boisku, bo tak biegowo, fizycznie wydaje mi się, że jestem przygotowany.
A sądzisz, że to możesz wrócić do tej formy sprzed tych 3 lat?
No pewnie, że tak. Dlatego tutaj przyszedłem. Jest trener Fornalik. Wiem, że bardzo dobrze przygotowuje zespół i zawodników, także po prostu wszystko jest w moich nogach. Jakoś nie mam problemu z wprowadzeniem się, także jak przyjeżdżałem tutaj z drużynami, jak ze Śląskiem albo z Wisłą, to muszę powiedzieć, że kurde, zawsze ciężko mi się tu grało. Jakby nie mogłem się odnaleźć na tym boisku. Zobaczymy teraz.
Szatnię myliłeś?
Nie, nigdy nie pomyliłem szatni. Nie miałem z tym problemu. Zawsze chętnie tu wracam.
Ale pewnie było coś takiego, że nie okazywałeś radości już tak do końca, no bo z szacunku do miejsca, gdzie się wychowałeś pewnie trochę, nie?
No nawet Nawet strzelając bramkę tutaj ze Śląskiem, to też no, nie cieszyłem się z tego.
Mhm. Nie wiem, czy stety, czy niestety, ale nie doświadczysz atmosfery wielkich derbów Śląska przynajmniej w najbliższym sezonie. Generalnie drużyn ze Śląska no jest marnie, tak? Tylko Piast i wy.
No.
A to zawsze trochę.
Szkoda, bo nigdy nie przegrałem z Górnikiem. Pewnie bym nie przegrał. No ale nic, trzeba czekać.
Trzeba poczekać, tak?
Fajny klub, duża historia, tak jak Ruch, ale może następny sezon. Fajnie właśnie zobaczyć stare twarze. Pani Renia się ucieszyła, wiadomo. Pani Renia już tu jest nie wiem ile, 30 lat? Może, no.
Mhm.
Nikt nie pamięta, od kiedy jest tu pani Renia i Rysiek Kołodziejczyk.
Także trochę... Także... Tak, także dużo zawodników przeżyła, ale ucieszyła się.
<laughs> Od zawsze.
Także przywitaliśmy się bardzo ciepło.
Mhm.
To jest też na pewno budujące, że tyle ludzi jakby no, czeka i tak miło cię wspomina.